Witam Was serdecznie na portalu videotesty.pl. Mam na imię Mateusz i dziś zajmiemy się, no można powiedzieć, kuloodpornym telefonem Evolve Gladiator RG400. Zapraszam do oglądania. Marka Evolve nie jest aż tak znana na naszym tutaj rodzimym rynku, aczkolwiek sama firma powstała w roku 92, tak jak podaje strona internetowa, czyli już troszeczkę czasu. Specjalizuje się właśnie w takich urządzeniach, można powiedzieć, trwałych, właśnie seria Gladiator. Już kilka tych telefonów wyszło, ten jest, można powiedzieć, najświeższy i tym się też zajmiemy. Przy okazji zrobimy mu drop test, mój pierwszy drop test na kanale videotesty.pl. Oczywiście water test, czyli zanurzymy ten telefon. Myślę, że będzie dość ciekawie. Na początek oczywiście zaczniemy od unboxingu zestawu. Tak wygląda pudełko od tego telefonu. Od razu możemy zobaczyć, co najważniejsze, że mamy tutaj normę IP67, czyli że telefon jest całkowicie odporny na kurz, no i ochrona przed zalaniem czy zanurzeniem do głębokości 1 metra w czasie 30 minut. Tak to pokrótce wygląda. W samym pudełku, oprócz oczywiście telefonu, znajdziemy instrukcję obsługi, czeski, rosyjski, oczywiście polski, Węgry, no i dużo innych. Słuchawki, takie najzwyklejsze słuchaweczki. Dokładnie tak. Ładowarka, no i kabel do komputera i do samej ładowarki. Nie będę tego otwierał, każdy dokładnie wie, jak to wygląda. No i to jest oczywiście cały zestaw, aczkolwiek nie to jest najważniejsze w tym teście. Nie znajdziemy tutaj wejść, nie znajdziemy oczywiście karty pamięci, aczkolwiek sam telefon posiada takie wejście na kartę pamięci z rozszerzeniem dokładnie do 16 gigabajtów. Telefon. Po pierwszym takim wyciągnięciu z pudełka tego telefonu, no rzuca się w oczy naprawdę jego solidność. Materiał, z którego wykonany jest ten telefon, w większej części tutaj jest wykonany z takiej mocnej gumy. Przede wszystkim boki, jak tutaj widzicie. Tylna klapka z takim metalowym, można powiedzieć, logo Evolve. Bardzo fajnie to wygląda. Gladiator. Te śrubki, oczywiście te śrubki tutaj są w pełni odkręcalne. Odkręcimy je.
Prawdziwe śrubki, nie tam jakaś ściema. Bardzo porządne wrażenie na mnie zrobił ten telefon. Dokładnie tak to wygląda. Bateria 1700 mAh. Powiem Wam, no na razie ten telefon trzyma tydzień bez jakiegoś tam dodatkowego ładowania. No i teraz możecie zobaczyć, jak gruba jest ta obudowa. Zakręćmy, bo będzie test wodny. A tam jest moja karta SIM. Dokładnie. Tak to wygląda, czyli klapka jest odkręcana. Ogromny głośnik, aparat tutaj jest zaledwie 1,3 megapiksela, czyli można powiedzieć, że taki symboliczny. Przycisk ciszej, głośniej. Wszystko bardzo, można powiedzieć, topornie chodzi, ale nie ma tutaj jakiegoś problemu z naciskaniem. Na samej górze telefonu za zawleczką znajdziemy wejście na słuchawki 3,5 mm. Też możecie zobaczyć, jak one tutaj głęboko sięgają. Dokładnie na samym dole znajdziemy kabel, wejście do kabla mikro USB, no i wejście tutaj na smycz. Po lewej stronie znajdziemy latarkę i przycisk do walkie-talkie. Telefon może łączyć się z innymi gladiatorami poprzez pasmo popularnego niegdyś walkie-talkie. Mniej więcej pokażę Wam, jak to potem to działa. Nie mam drugiego gladiatora, więc no, pokażę Wam tylko samo menu, że tak powiem. Telefon posiada wejście na dwie karty SIM. Co fajne, karty działają równocześnie, są równo zalogowane do sieci, więc jeżeli dzwonią do nas z jednej, tak samo to się wyświetla na ekranie, jak i z drugiej. Co jeszcze ciekawego tutaj mamy? Oczywiście wejście w kontakty, w multimedia, aparat fotograficzny, przeglądarka zdjęć, kamera wideo, dyktafon mamy, czyli bardzo potrzebna rzecz, radio FM niestety działa z słuchawkami, terminarz, wiadomości, rozrywka, obsługuje Javę, więc jakieś tam gierki możemy sobie najprostsze wgrać. Internet, niestety tutaj telefon nie obsługuje popularnego IPS, popularnego UMTS-u, możemy tylko działać poprzez GPRS i Edge. Kalkulator, konwerter jednostek, stoper, czytnik e-book, menadżer plików, Odtwarzacz audio. Telefon działa dość przyzwoicie, dość, jeżeli chodzi o muzykę. Nie ma tutaj szału, o wiele lepiej działa na słuchawkach. Tu mamy właśnie ten nadajnik, czyli wybieramy sobie właśnie falę walkie-talkie i możemy rozmawiać sobie właśnie tutaj z użytkownikami innymi. I ustawienia dual SIM, czy właśnie telefon ma działać w dual SIM, tylko pierwsza karta, druga karta i tryb lotu, czyli dwie karty wyłączone. Bluetooth. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o funkcję tego telefonu. Najprostsze funkcje, ale telefon służy do czegoś innego. Zaraz zobaczycie drop test z 5 metrów. Postanowiłem, że nie będę robił tam drop testu z metra czy dwóch. Od razu 5. Co prawda upadł na śnieg, no ale co nie zmienia faktu, że praktycznie nie ma żadnego draśnięcia, wręcz bardzo dzielnie sprawdził się w tych trudnych śniegowych warunkach ten telefon. Tak więc zobaczcie. Teraz będziecie mogli zauważyć pierwszy drop test. Upuścimy naszego gladiatora dokładnie z 5 metrów, czyli wysokości pierwszego piętra. Włączyłem tutaj kamerę, mam nadzieję, że się coś nagra. Tak więc zaczynamy. No i jedziemy na dół zobaczyć, jak on przeżył to. No i zobaczmy, gdzie on leży. Jest. Próba sił. Chyba coś się nawet nagrało. Zapisać, zapisać. Nie widać absolutnie żadnych rysek. To jeszcze zobaczymy później, na spokojnie. No i tyle. Pierwszy drop test na moim kanale, na kanale videotesty.pl. Recenzje przeze mnie zrobione. Udany moim zdaniem. Gladiator był tym pierwszym. No okej. Drugim testem będzie nasz test na wodę. Mam przygotowane naczynie. Tak więc zapraszam Was do drugiego testu naszego gladiatora. Tak jak widzicie, tak wygląda naczynie, do którego włożę naszego gladiatora. No ma jakieś 30 cm wysokości. Większego nie udało mi się znaleźć. No i zobaczymy, jak gladiator sobie poradzi. Włączymy też kamerkę, może uda się jakieś fajne ujęcie nagrać. Dokładnie. No i zobaczmy.
Żadne bąbelki nie lecą. Spróbujmy zadzwonić. Dzwoni. No i tyle. Podobno ma jakąś wyporność ten telefon, ale niestety nie mogę tego... Niestety ta wyporność chyba nie działa. No okej. To by w sumie było wszystko. Czy zapisać? Tak, zapisać. Okej. Dobra, widzimy się na mojej podstawce. Tak jak widzicie, testy przeprowadzone przeze mnie nie pozostawiły tutaj na Gladiatorze jakiegoś wielkiego wrażenia. Dałbym bardzo wysoką notę, jednak brakuje mi tutaj pewnej rzeczy, a mianowicie nadajnika GPS. Szkoda, że nie ma tego nadajnika. Telefon do zadań specjalnych, jeżeli wywieziemy to w góry, czy na jakiś fajny survival i coś się stanie, niestety no nie będziemy mogli zlokalizować tego telefonu, a przez to siebie. Moim zdaniem w takich telefonach powinien być montowany guzik SOS. Ten guzik SOS nie taki jak można powiedzieć w tych telefonach dla seniorów, ale może powiedzmy jakiś krótki kod 123, czy powiedzmy w samych funkcjach tego telefonu, który wysyła powiedzmy nam informację na przykład do Topru, czy powiedzmy do GoPro i tam pokazuje naszą pozycję poprzez właśnie nadajnik GPS. No, traci dużo na swojej wartości właśnie przez taki szczegół. Cena tego telefonu no tutaj jest w przedziale 500-600 złotych. Oczywiście ten telefon nie jest dedykowany do wszystkich. No, polecam ten telefon szczególnie firmom, robotnikom budowlanym pracujących powiedzmy na wysokościach. Telefon spokojnie przeżył, tak przynajmniej myślę, nie testowałem, ale spokojnie przeżyłby upadek powiedzmy nawet z 10, 15 czy być może nawet 20 metrów i nic specjalnego by się tutaj nie stało. Tak jak widzicie, to był koniec testu. Komentujcie, przede wszystkim komentujcie, co wy Co wy sądzicie o tym telefonie. Subskrybujcie kanał videotesty.pl, komentujcie, no i wchodźcie na stronę, tam jest pełna recenzja tego urządzenia. No i do następnego razu, trzymajcie się, hej!